Drodzy goście, dziękujemy za przybycie na otwarcie naszego biura. Zdecydowaliśmy się na REMAX, dlatego że szukaliśmy partnera, który po prostu będzie dawał nam nieskończone w zasadzie możliwości, będzie profesjonalnym partnerem. Chcieliśmy z żoną postawić na profesjonalizm, dlatego się zdecydowaliśmy na REMAX. Zbudowaliśmy zespół, na razie skromny, ale w planach jest dużo, dużo większy. Chciałem od prawej strony, ale jednak od żony zacznę. No oczywiście bez niej by się to wszystko nie udało. Tak naprawdę to był jej pomysł, żeby ten nie, wejść w nieruchomości. Dlaczego nieruchomości? E, głównie dlatego, że branża pięknie się oparła kryzysowi, e, jest prestiżowa i bardzo bliska naszemu sercu. Chcemy to zostawić kawał serducha. Następny dołączył Janusz, tak naprawdę <laughs> pierwszy nasz agent, z doświadczeniem, biznesmen. Bardzo się cieszę, że dołączył agent Przemek, który dzisiaj sprzedał pierwszą nieruchomość. <laughs> Wyszkolony w Remaxie, widać efekty są. Nasza administratorka Iza, która będzie dbać e, o naszych gości.
Ja chciałbym powiedzieć tak, że jesteśmy dumni, zaszczyceni niesamowicie, że, że Olsztyn do nas dołączył. Geograficznie jest to bardzo, bardzo daleko, natomiast sercem będziemy bardzo, bardzo blisko. Ja czuję, że po, po takiej ilości osób i takiej lokalizacji, że chyba nawet zamieszkam w lipcu i w sierpniu co najmniej na...
<laughs>
Życzymy owocnej współpracy oczywiście tutaj na rynku olsztyńskim Warmii, przede wszystkim Warmii i Mazur też. I zapraszamy do, do nowo otwartego biura. Gratuluję.